Radio Pogoda w Poznaniu na sto trzy i cztery F M.
Radio Pogoda.
Słuchasz Radia Pogoda. Najpiękniejsze wspomnienia.
Four, three, two, one, zero.
Reklama.
Dla miłośników golfa zapowiada się wyjątkowo dobry klimat. Dla Golfa Varianta wakacyjnie. Czas wykorzystać sześćset pięć litrów bagażnika. Dla Golfa Alltracka idealna aura na przetestowanie napędu na cztery koła.
W całym kraju obserwujemy krótkotrwałe zjawisko. Ofertę limitowaną na Golfa za pięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset złotych. Tak łatwo jeździć Volkswagenem. Zaprasza firma Berdychowski. Poznań Winogrady, ulica Owsiana dwadzieścia siedem. w w w kropka berdychowski kropka v w kropka p l.
Volkswagen. Das Auto.
Ludzie! Ale się nabombałem w Green City, że zaraz pęknę.
To był dobry pomysł, żeby tu znowu zjeść obiad. Gotują świetnie ci kucharze z Pakistanu i Albanii.
Tak, Albania, Grecja, Pakistan, a ja mam pełny stan. Niczego już nie zmieszczę.
Nie? A ja stawiam kawę od Marokańczyka.
A, to co innego, taką kawę z przyjemnością zawsze. Zresztą sami państwo ocencie Green City. Tarasy Warty, Ronda Rataje.
Zapraszamy.
No.
Reklama.
Wiadomości Radia Pogoda.
Adwokat może wyjść na wolność po wpłaceniu kaucji. Nie, mówi prokuratura.
Składamy zażalenie na decyzję sądu.
W wiadomościach także o wpadce na lekkoatletycznych Mistrzostwach Świata w Pekinie. Grzegorz Pałka, zapraszam na wiadomości. Krakowska prokuratura apelacyjna składa zażalenie na decyzję sądu o warunkowym areszcie dla adwokata Marcina Dubienieckiego, który jest podejrzany między innymi o wyłudzenie kilkunastu milionów złotych z PFRON-u. Jako jedyny z zatrzymanych i podejrzanych w tej sprawie pięciu osób otrzymał możliwość opuszczenia